Dzień dobry, witam Państwa na moim kanale Tarot moimi oczami, Ilona Miller z tej strony. Kochani, będziemy zaglądać w energię czerwca. No już jest prawie połowa tego miesiąca, ale z racji innych obowiązków niestety tak jakoś no, nie mogłam się wcześniej wyrobić z tymi horoskopami, ale jestem, drodzy Państwo. Zobaczymy sobie, co tutaj jeszcze przed Państwem będzie, przed zodiakalnymi strzelcami, co tam się może wydarzyć, co już się wydarzyło. Może tutaj Państwo połączycie sobie pewne wątki i wyciągniecie jakieś wnioski, ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne. Nie z każdym ono będzie tutaj rezonować, nie ma takiej <clears throat> możliwości. Kartami Tarota Boskiego, Tarota Ciro Marchetti w krzyżu celtyckim, który bardzo fajnie on tutaj obrazuje całościowo, daje taki podgląd na wszystko, co może się zadziewać. Jedną kartą wyroczni, jaką drogą podążać, jak nie będziecie wiedzieli Państwo, jak się poruszać, to tutaj karta wyroczni da pewną <clears throat> wskazówkę oraz jeszcze tutaj ostrzeżenia kartami cygańskimi i Wasze tutaj oczekiwania, założenia kartami Lenormand zobaczymy sobie. Zatem do rzeczy. Zobaczmy, co tutaj dla wszystkich zodiakalnych strzelców. Jeżeli będzie Ci się podobało to czytanie, to proszę, zostaw komentarz, daj łapkę w górę, bądź kwiatuszek czy serduszko, pozostaw po sobie jakiś ślad, żeby ten mój kanał miał większy zasięg, żebyśmy byli widoczni na YouTubie. Przybywa mi tych subskrybentów, za co jestem Wam tutaj wdzięczna, ale jeszcze proszę tutaj o komentarze. Zatem do rzeczy popatrzmy, jakie tutaj energie będą, tu z przełożenia też, co Tarot będzie chciał dla Państwa zasugerować. Popatrzmy. Zodiakalny Strzelce, czerwiec 2024. Strzelec, czerwiec 2024. Kochani, z jakiegoś powodu, nie wiem, czy spraw domowych, czy jakichś tutaj ludzi, którzy są w waszym życiu, będziecie musieli no troszeczkę tak jak gdyby działać zakulisowo, jeżeli chodzi o wasze podjęcie decyzji, o jakieś wasze wybory. Będziecie jak gdyby w energii, mogą wam ciążyć pewne tajemnice, powiem tak, tutaj w tej kwestii, ale to z przełożenia. Tutaj, jeżeli nie wy tak będziecie działać, to w waszą stronę ktoś może działać zakulisowo. Zobaczmy, w jakiej jesteście już, strzelce, energii. As denarów. Bardzo fajna karta, nowe początki wszystkiego, dobrze zasiane ziarno, ale zobaczmy, co położy się na tego asa denarów. Czwórka mieczy. Czemu jesteście zmęczeni? Czy nie chcecie podejmować jakichś działań? Może tutaj są jakieś szanse, jakieś propozycje, ale wy jeszcze będziecie, jak gdyby będziecie chcieli sobie coś przemyśleć. Czwórka mieczy nie jest kartą działania, to jest karta bierności. Tu odpoczywamy, tutaj po prostu obmyślamy też dobry plan, regenerujemy się. Dla innych może to być leczenie, dochodzenie do sił, prawda, po chorobie, albo też po prostu no, tutaj czeka Was odpoczynek. Jak będziecie szli? Karta wisielca. Nie będziecie jednak chcieli podejmować jakichś działań. Tu karta bierności, tutaj karta bierności. Albo na coś będziecie niecierpliwie, niecierpliwie czekać i tutaj albo będziecie się chcieli po prostu wycofać z czegoś. Zobaczmy, co w głowie, co przyciągacie. Dziewiątka buław. To jest też karta bierności, czyli takie, ale tutaj bronimy swoich jak gdyby swojej energii, tutaj ładujemy baterię, tutaj nie mamy zaufania, tutaj czujemy się osłabieni w jakiejś sprawie. Kochani, wy będziecie już tutaj wiedzieli, czego to bardziej dotyczy. Może też tak być tutaj już po części z tych kart, że najwyraźniej będziecie chcieli sobie zrobić przerwę w działaniu, czy od waszej pracy, od pewnych projektów. Co odeszło do przeszłości, a co jeszcze może mieć wpływ.
Szóstka buław. No, powiedziałabym, że już nie jesteście tacy hej ho do przodu, bo <laughs> szóstka buław to jest karta zwycięstwa, tutaj się cieszymy, tu odnosimy sukcesy jak najbardziej, ale to być może wcześniej było, prawda? Dużo się działo przy udziale też innych osób i teraz stop, odpoczynek, relaks, nie robię, odpoczywam po prostu od pracy, robię sobie przerwę i nie działam. <clears throat> Ale też jakbyście chcieli zobaczyć coś zupełnie od innej perspektywy. Karta wisielca tutaj patrzymy troszeczkę, nasz świat się wywraca do góry nogami, prawda? I tutaj postrzegamy pewne sprawy zupełnie inaczej. Co na przyszłość dla strzelca? No, ruch, ruch, może odpoczniecie, albo może planujecie jakiś wyjazd, myślicie nad jakimś wyjazdem. To jest karta podróży, to jest karta też delegacji, przemieszczania się, ale kochani, tutaj zwieramy te szyki na przyszłość i już jedziemy w danym kierunku. Być może czas zodiakalnego raka, lipiec, podejmiecie pewne decyzje do przodu z wyruszeniem czegoś, po prostu z wyruszeniem w coś, podróż, prawda? Może tutaj będziecie chcieli zainwestować w coś, prawda? Bo ten as denarów tutaj, no to są szanse, to są inwestycje, tutaj to są pewne takie, tak jak powiedziałam, dobrze zasiane ziarno, planowanie daje na przyszłość już taki zryw. Jak Wy będziecie czuć się w całej tej energii? Kochani, as buław. No, powiedziałabym, <laughs> Wy jednak tutaj jesteście tacy nie, nie, na nie, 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 a jednak energia Was tutaj no, będzie pchać kolejny as, prawda? Tu już macie dwa asy, as denarów i as buław, czyli pewne szanse do wykorzystania, do podjęcia działań, czyli brać, nie brać, wchodzić w coś, nie wchodzić, ale tutaj wydaje mi się, że <clears throat> będziecie się zastanawiać albo z niecierpliwością też na coś czekacie, ponieważ wisielec to jest też niecierpliwie się tutaj czeka, oczekuje się czegoś, prawda? Tracimy czas, a tutaj, o kurczę, tu by się chciało coś robić, czegoś się podjąć, prawda? Czyli tutaj asy przynoszą zawsze pewne szanse.
Co idzie z otoczenia? Z otoczenia bardzo przyjazne, rycerz kielichów, randki, spotkania, ale to są też takie emocjonalne podejście do pewnych sytuacji, czyli tutaj tacy będziecie w tym rycerzu kielichów, no, czy zbieracie właśnie siły w jakiejś sprawie, może ktoś będzie wychodził z otoczenia z jakąś propozycją, albo wy wyjdziecie z jakąś propozycją, ale tu są też takie emocjonalne przypływy i odpływy u zodiakalnych strzelców w tym czasie czerwca. Zobaczmy wasze nadzieje. O, dwa kielichy. No, dwa kielichy to są tutaj już bardzo przyjazna atmosfera. Macie nadzieję, macie jakąś nadzieję związane z kimś, przy kimś, przy czymś. Może romans, może podjęcie działań z nowo poznaną osobą, z którą żeście się jeszcze no, nie spotkali, ale może myślicie o spotkaniu z tą osobą, żeby w tym rydwanie na przyszłość to jest ruch, to jest komunikacja, to jest przemieszczanie się, prawda? Może żeby pojechać do tej osoby, czy ta osoba może chce się z wami spotkać, czy może po prostu wspólny wyjazd już w istniejących związkach, relacjach, bo pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym ono będzie rezonować. Tutaj historii może być naprawdę masy. Ja mówię ogólnie, a wy sobie tutaj już strzelce dopasujcie, czego to może bardziej dotyczyć. Może tutaj też chodzić, jeśli pytamy o waszą sferę zawodową, że zastanawiacie się nad podjęciem jakichś działań, jakiejś pracy, przychodzą jakieś szanse do was, dostajecie jakieś informacje, prawda, czy wejść w to, czy podjąć się jakieś, bo dwójka kielichów to jest też umowa, podpisanie, to są rozmowy, to jest umiejętność prowadzenia też rozmów, prawda, czy tutaj warto w to wchodzić. Wasze obawy, dwa miecze, kochani, będziecie mieć dylemat, no właśnie. Będziecie jacyś niezdecydowani w jakiejś sprawie, w jakichś kwestiach, w kwestiach emocjonalnych, uczuciowych, romantycznych, być może tutaj, jeżeli zawodowo, to coś z umowami, prawda, coś przy pracy może być takiego, że jeszcze nie będziecie tutaj chcieli chcieli podejmować pewnych działań. Zapewne dużo będziecie w głowie, będziecie rozmyślać, jest pewna zagwozdka, jest pewien dylemat. Jak kończycie ten miesiąc? Karta kapłanki. Tajemnice, milczenie, nie mówienie o wszystkim, bycie takim tajemniczym, ale kochani, to jest też romans w ukryciu. Karta kapłanki, dwójka kielichów, rycerz kielichów, to raczej tutaj ukrywamy się z czymś, nie chcemy pokazać się przed innymi, że coś z kimś tworzymy, że coś robimy, że działamy w jakimś kierunku. Zobaczmy jeszcze, co ta kapłanka ona niesie. Dużo stresu, dużo lęku, obaw, boicie się czegoś. Dziewiątka mieczy, strachy na lachy, ale czy słusznie się czegoś obawiacie? Czy się denerwujecie? Tu czytania. Karta wieży, karta diabła. No, kochani, powiedziałabym, że tutaj boicie się, obawiacie się, że coś może się zburzyć, ale cholernie was ciągnie do czegoś. Cholernie was ciągnie do czegoś, jakieś nowe, nowe początki tutaj. Karta głupca, ale jesteście, powiedziałabym, troszeczkę wytrąceni z równowagi. Karta dziesiątki denarów to jest karta rodziny, też tu jesteście niezdecydowani. Tutaj trzeba będzie podjąć jakąś decyzję i przyjdą do Was pewne informacje, albo Wy będziecie się kontaktować, może to Wy nie będziecie zadowoleni, albo ktoś z Waszego powodu, bo będą jakieś nerwy, jakieś kłótnie, jakiś stres. Rycerz mieczy, no on jest raczej taki skupiony na celu, to jest narwany, ale to jest raczej kłótliwa energia. Tutaj jakiś temat się domknie, pewne sytuacje, być może przy jakiejś kobiecie z jakąś kobietą troszeczkę powieje chłodem pomiędzy wami, ale później ostatecznie pewne problemy się rozwiążą, będzie wam ciężko, będzie jakiś konflikt, prawda? No kochankowie w tle, czyli te związki ukryte, intymne, prawda? Czyli tutaj coś się dzieje w tle, iluzje, pobożne życzenia, księżyc, tajemnice. No, powiedziałabym, że przy tym diable i przy tej wieży dość ciężka energia i też jesteście w pewnym impasie, w dwójce mieczy. Może nie będziecie chcieli podejmować jednak pewnych działań, bo z jakiegoś powodu No coś jest na rzeczy, będziecie się czegoś obawiać, będziecie się czegoś tutaj bać. Nie wiem, czy to chodzi o Waszą sferę zawodową, czy o Wasze kontakty intymne, te związki, czy małżeńskie, czy tutaj to już sobie strzelce dostosujcie, sobie dopasujcie pod siebie, ale będziecie patrzeć zupełnie na coś zupełnie z innej strony, z innej perspektywy i też może zarazem czekać na podjęcie pewnych działań, żeby będziecie jak gdyby będziecie zbierać siłę, energię, żeby z czymś ruszyć, prawda? Zobaczmy, jaka tutaj będzie karta wyroczni zaczarowanej mapy, jak się poruszać. Talizman. Kochani, talizman, karta talizmanu. Zobaczymy, ja Wam odczytam przekaz, jak brzmi. Już momencik. Talizman dla zodiakalnych strzelców. Prawdziwa lekcja przekształca się w zdobytą mądrość. Masz wszystko, czego potrzebujesz, aby osiągnąć upragniony sukces. Mądrość pozwala Ci dostrzec pułapki na drodze i znajome schematy. Być może tutaj ta kapłanka jest też ostrożna w swoich działaniach. Tutaj intuicyjnie kierujemy się tutaj intuicją. Tu chcesz czegoś uniknąć. No właśnie, boisz się, ponieważ tu jest czwórka mieczy, czyli brak podejmowania działań, czekanie jeszcze, prawda, co dalej się może wyjaśnić i strach w dziewiątce mieczy, pewne obawy. Pozwala Ci ona również szybko zgromadzić informacje na temat tego, na jakim etapie podróży obecnie się znajdujesz. Dzięki mądrości potrafisz rozpoznać swoich wrogów i umiesz wybrać najlepsze drogi. Rydwan o tym mówi. Jesteś w momencie, w którym dokładnie wiesz, co robić i jakich wyborów dokonać. Nie popełnisz teraz błędu. Niezależnie o co pytasz, czeka Cię ogromne szczęście, ponieważ masz w sobie mądrość, by podjąć właściwą decyzję. Odebrałeś lekcję i zasłużyłeś na sukces. Zasłużyłeś na sukces. Ten sukces jest na to, co było wcześniej, czyli zasłużyłeś, teraz odpoczywasz, prawda? I teraz kierujesz się swoją mądrością powolutku, nie wychylając się przed szereg, bo masz pewne obawy, pewne lęki.
Co do niektórych ludzi, działań i sposobu, powiedziałabym, zabrania się za pewne rzeczy, podejścia do pewnych sytuacji. Coś takiego tutaj u zodiakalnych strzelców widzę. Zobaczmy jeszcze, jakie tutaj mogą być ostrzeżenia, na co zwrócić uwagę w czerwcu. Być może co już się wydarzyło, ale ostrzeżenia dla Was. Popatrzmy. Dziecko. Może dostaniecie jakieś wiadomości od Waszych dzieci. Tutaj uważajcie, bo od jakiegoś mężczyzny, który jest być może niezależny finansowo, ale też jak gdyby takim samotnikiem, możecie tutaj dostać jakąś wiadomość. Ta wiadomość będzie, która spowoduje Wam wiele, wiele przykrości. Tutaj może na temat też pieniędzy, może uważajcie, z powodu, nie wiem, czy przez dzieci, też tak może być, przez Wasze dziecko albo przez jakiegoś mężczyznę. Pamiętajcie, żeby też może nie pożyczać większej kwoty pieniędzy i uważajcie, nie wszystko złoto, co się świeci, nie wchodźcie w jakieś niekorzystne interesy, ktoś, kto będzie Wam coś proponował, bo ta osoba będzie osobą fałszywą. Może to być nawet ktoś z rodziny, ktoś Wam bliski, może to być dziecko wasze, albo może to być jakiś mężczyzna, którego znacie, kochani. Uważajcie, takie są ostrzeżenia na czerwiec dla zodiakalnych strzelców. A teraz popatrzmy jeszcze Wasze oczekiwania, założenia, jak tutaj karty Lenormand. No właśnie, też będziecie się czegoś obawiać. Ta dziewiątka mieczy, tutaj jakaś jest blokada, jaką decyzję podjąć, prawda? Możecie też do kogoś jechać, jakaś podróż, jakaś wizyta, albo ktoś do Was może przyjechać z wizytą. Uważajcie, uważajcie też na pewne osłabienie, na wasze zdrowie, na zdrowie waszych dzieci, waszego dziecka też tutaj uważajcie. Ale jakieś przykrości mogą Was czekać.
No właśnie, Wasze oczekiwania, Wasze założenia, nie wiem, może coś z pracą, z jakimiś początkami, z czymś nowym, ale dużo, dużo tutaj jest emocji związanych. Ktoś tutaj nie odkrywa się, ktoś tutaj, Wy oczekujecie jak gdyby takiego zaufania w danej sprawie, a ktoś tutaj będzie jednak manipulował. Tutaj troszeczkę manipulacji i wydaje mi się, że coś Was może przytłoczyć. Chcecie jak gdyby, żeby pewne sytuacje, pewne wydarzenia, żeby to, co się nagromadziło, to, co Was przytłacza, żeby to jednak no, te emocje z Was zeszły, że tutaj macie te nadzieje z jakimś nowym początkiem, z czymś nowym, coś, co dopiero się tutaj rośnie, coś, co tworzy, coś, co idzie pomalutku, kochani. Także to tyle. Takie czytanie dla zodiakalnych strzelców. Pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne, żeby nie brać sobie tego wszystkiego do siebie. Kochani, dziękuję pięknie, pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.